Witam. Ostatnio pamiętacie akcję sprzątania przez tutaj władze Wieruszowa? No i tak teraz zobaczyłem, że nie wiem, co tu się dzieje. Ja też tu ostatnią butelkę znalazłem. Cenną, niecenną, ale to tu coś szukał. To nie jest wyrzucone, to jest przekopane. Ostatnio jak tu byłem, to było mniej, to jeszcze więcej przekopane jest. Ja wiem, że to jest stare wysypisko, ok. Bo widzicie, wychodzą jaki lupian. Nie wiem, co to jest. O, dekielek, wezmę dekielek. O, tu jest ich kilka. Ale zobaczcie, ktoś coś tu szuka. Tak się nie robi, szukacie rzeczy, ok, ale nie zostawiajcie takiego syfu. Ja rozumiem wszystko, bo sam zbieram różne rzeczy, ale no tak się nie robi. Ewidentnie widać, że ktoś coś szuka. Talerze wychodzą, czyli śmietnik z PRL-u, ale no żeby taki syf zostawić. Zobaczcie. No ewidentnie jest złom wyciągany.
Mam nadzieję, że to wyślę do gminy. No bo owszem, ktoś se może szukać. Ja rozumiem, ale za sobą bierz wszystko. A nie tylko kopać za rzeczami, które są fajne, eleganckie. Ja na przykład zabieram szkło, złom i tak dalej. A tu widać pełno drutów. Czy domyślam się, kto to? Tak, jeździ tu taki bezdomny. Chyba bezdomny, ja nie wiem, kto to jest właściwie. Aluminium. On jeździ i szuka. No ale tak się niestety nie robi trochę. Nie fair dla tych, co po sobie zostawiają porządek. Ciekawe, bo jest jeszcze jedno miejsce, gdzie on często przebywa. Czasem tam nie zostawia rzeczy, ale widać, że tu dużo złomu wychodzi, bo leżą puszki. O, talerze. Nie wiem, co to jest, ale ewidentnie od jakiegoś czasu już tu szuka. Ciekawe, czy gdzie indziej on też tak szuka i zostawia taki syf.
Ktoś tu sabotaż robi. To jest pełno złomu. Czekajcie, tu coś się świeci. Od kluczy. I wszędzie leży trochę złomiku, to czyli on szuka złomu. Ale tak to rozkopać? Masakra. But jakiś stary. O ludzie. Czemu tacy ludzie są, że zamiast to po sobie zostawić porządek, to taki syf zostawia. Widać, że zbierał złom. A widać, że tu dużo takich rzeczy leży. No ale widać, że on ewidentnie tylko złom szuka. To jest taki facet, jakby wam powiedzieć, bardzo dziwny. Jeździ na rowerze. Kiedyś jeszcze miał taką brodę, teraz to nie ma tej brody. Zobaczcie. Kawałek siateczki. No ale tak nie róbmy. Chcesz po sobie, chcesz coś zabierać, no to zabieraj wszystko. A zostawił wszystko, jakieś te, kopie duże dziury. Ciekawe, kto to jest. To znaczy kto? No to jest taki, nie wiem, bezdomny czy kto to jest. Ewidentnie tu szuka. Kilka razy go spotkałem. On w lesie tu wypala kable. Zaraz wam pokażę. Mam nadzieję, że go nie ma.
Takich rzeczy nie powinno być, no ludzie. Szanujmy innych robotę. Ja też tu szukam, ale to ja odkładałem sobie na mok, na kubki i później jeździłem bez kamerki, bo to już nie chciałem też wszystkiego tak nagrywać. I zabierałem, tak? Tam była torebka, to widzę, już jej nie ma tej torebki. Bo była torebka z rzeczami, gdzie ja poukładałem, żeby później zabrać. No ale widzę, że ktoś tu robi jakieś sobie jaja z tego wszystkiego. Idziemy zobaczyć dalej. On szuka ewidentnie złomu. No ale mógłby po sobie też zostawić porządek. Ciekawe, czy dzisiaj jest tu. O kurczę, chyba bez już jest. Jeśli tak, to muszę zabrać. Muszę się kawałek tam dalej przejechać, zobaczyć, czy jest bez. Zaraz zobaczymy, czy... Mam nadzieję, że go nie ma. To wam pokażę, co on tu zostawia po sobie. Nie widzę roweru. O, tu jest jego miejsce. Albo tam dalej, zaraz zobaczymy. Śmieci tu nawozi. A tu pali te wszystkie swoje znajdy, kable i inne rzeczy. No i zobaczcie, wszędzie ciuchy, elektronika, bo oczywiście on tego nie weźmie.
Ciekawe, czy on dalej nigdzie nie wynosi rzeczy. Ten las. Widzicie? Pełno tych. On znajduje rzeczy. Opala je. I płytki wszystko wyrzuca dookoła. Co zobaczymy dalej, czy on tu gdzieś nie wynosi. Ale co zobaczyć, czy tą elektronikę jeszcze tu zostawił. Mogę się założyć, że on tu pełno rzeczy wyrzuca. Tylko ich nie widać. I to jest taki właśnie człowiek. Nie wiem kto. Imię i nazwisko to ja nie znam tego faceta. Ale widzicie, on tu wszędzie ciuchy zostawia. Tu też trochę kabelków jakichś tych. Baterie. Tu jest elektronika. Jakieś kabelki. Tak on tak wyrzuca, to tu tego musi być multum. Pewnie. Ja nie wiem, czy on jest bezdomnym, czy kim tam, ale on jeździ na rowerze i tu też po tym lesie chodzi i szuka rzeczy. Ale jakich, to ja nie wiem. Tylko na przykład jak ja coś znajduję, zabieram w całości, a nie tylko pół, a resztę rozpierdzielić.
Ewidentnie on tu coś chodzi i szuka wszędzie. Tu też trochę pokopane. Taki styl szukania mi się nie podoba. No owszem, ja też jak jestem rowerem bardzo daleko, to ja tego nie biorę, ale na przykład wy tego nie widzicie, że ja to odkładam sobie na torebki. Nazbieram całą torebkę i za jakiś czas wywiozę. Na następny raz powiedzmy przyjadę i ten. Ja też nie jestem w stanie wszystkiego nagrywać, bo ja nie mam żadnego statywu ani nic, żeby mógł się rozłożyć tymi, żeby patrzeć. No cóż zrobić. To co mogłem wziąłem. Kiedyś wezmę znowu torebkę i te wszystkie butelki plastikowe po nim wezmę. Pozbieram. Widać, że on tu pali elektronikę. Znajduje gdzieś tam i ją tu przywozi. A ja tu kiedyś sprzątałem i to było wyczyszczone. Muszę też wziąć kiedy i te butelki plastikowe przyjechać, pozbierać. On tu widzicie, wszystkie te ścieżki, to wszystko on tu chodzi. Drewno bierze, podpala drewno. Jak się dobrze bujnie, to wtedy pomału pali tymi plastykami, tym wszystkim. I on tu wszystko to chodzi.
Ciekawe, czy tu gdzieś nie wyrzuca po prostu tych śmieci wszystkich. Bo znając życie, to te połowa rzeczy ląduje gdzieś tutaj w krzakach. No bo nie wierzę, żeby plastiki palił. Idziemy zobaczyć w tą stronę. A czemu w tą stronę? Pamiętacie, tu sadziłem o, są już. To wezmę bez trochę do domu sobie. Ładnie pachnie bez. Ja go suszę. Później do herbaty można dodać. Tylko ja lubię tak jak położyć go na siwą gazetę. Osypie się i sobie zaparzyć herbatę z takim dodatkiem. A tu chcę wam pokazać, bo tą kukurydzę tu wrzuciłem kiedyś. Co zasadziłem ją, bo mi została się. Nie chciałem, żeby się zmarnowała. To ją tu zakopałem. Ciekawe, jak jest wielka, czy ją zjadło coś. O, zjadło ją trochę. Kukurydza została tylko. Trochę słonecznika. Coś ją tu podjada. No ale takie jest życie. Więc pamiętajcie, nie zostawiajcie takiego syfu. Ja rozumiem, bo ja też takie rzeczy nieraz zostawiam, ale ja daję to powiedzmy na kupeczkę i następnym razem podjeżdżam, biorę ten woreczek, wrzucam. Nie zawsze co prawda to widać, bo ja też nie będę jakichś tam nudnych rzeczy 100 razy nagrywał. No ale taka jest prawda, że Tak, tu wychodzą te szkła. On szkła nie potrzebuje, więc wywala te szkła. No ale nie bierze pod uwagę, że tam są ludzie chodzą. Ja też chodzę tam. Biegają tam zwierzęta. No nie tak powinno to wyglądać. Więc tyle w temacie. Trochę szkła zebrane. Resztę będziemy oglądać i damy drugą szansę tym rzeczom. Niektóre rzeczy będę komuś wysyłał, ale na koniec roku zrobimy takie paczki i wtedy wyślę te, może tym osobom się to przyda i sprzedadzą.